Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku rozmów na kanale Ponad Horyzont. Ja nazywam się Gabriela Masztafiak, a dzisiaj ponownie mam przyjemność gościć tutaj pana ambasadora Krzysztofa Płomińskiego. Witam serdecznie, panie ambasadorze, dziękuję za wizytę, bardzo miło mi jak zwykle spotkać się z panem na rozmowę.
Mnie również. Dzień dobry.
Panie ambasadorze, umówiliśmy się dzisiaj na takie podsumowanie tych ostatnich dni na Bliskim Wschodzie. My co prawda mieliśmy porozmawiać troszkę wcześniej, ale chyba dobrze, że daliśmy sobie tych kilka dni, bo na początku wydawało się, że znowu dojdzie do pewnej eskalacji nastrojów. W zeszłym tygodniu w niedzielę doszło do dosyć spektakularnego i dużego, bo jak media opisują, od największego od 2006 roku właściwie uderzenia Izraela na libański Hezbollah. Później odpowiedź Hezbollahu, oświadczenie Hassana Nasrallaha, który mówi o tym, że no, to nie jest jeszcze koniec, to nie jest koniec tej historii i w podobnym tonie wypowiada się podczas posiedzenia rządu Benjamin Netanyahu. I panie ambasadorze, pytanie w takim razie, no, nihil novi na Bliskim Wschodzie, to tak będzie trwało w najbliższym czasie wymiana ciosów?
Amplituda wydarzeń na Bliskim Wschodzie jest przez cały czas tak sama, że są okresy wyciszenia sytuacji albo zmniejszenia napięcia, a potem dochodzi z kolei do eskalacji. W tej chwili, jeżeli chodzi zarówno o relacje Izrael-Hezbollah libański, jak Izrael-Iran, jest coś w rodzaju wyciszenia, a może należałoby powiedzieć inaczej, ani Teheran, ani Hezbollah nie dały się sprowokować atakami izraelskimi do odpowiedzi, do odwetu na większą skalę. Zarówno wynikało to prawdopodobnie z uwarunkowań wewnętrznych, przede wszystkim w Teheranie, oddziałującym na Hezbollah, ale również wynikało z działań zewnętrznych. I tutaj myślę zarówno o dyplomacji chińskiej, dyplomacji arabskiej i wizycie ministra spraw zagranicznych Kataru w Teheranie, ale również o bardzo intensywnych działaniach zarówno amerykańskich, jak i europejskich, które też zmierzały do pewnego wychłodzenia nastrojów, które w rezultacie przyniosło pewne uspokojenie. Również w przypadku Hezbollahu wydaje się, że ze strony przede wszystkim państw europejskich, Unii Europejskiej, nastąpiły działania, które też mają charakter polityczny, uspokajający i jednym z nich jest prawdopodobnie obietnica, że po 2 latach uda się przełamać impas, jeżeli chodzi o wybór prezydenta Libanu. Tutaj jest spór między Libanem, między Hezbollahem, który chce na prezydenta Farandziję, a z kolei po prostu innymi ugrupowaniami, które opowiadają się za kandydaturą Azura. Natomiast no, z jednej strony to wyciszenie, o którym mówimy, i uspokojenie pewne obaw o to, że lada moment dojdzie na Bliskim Wschodzie do konfliktu na ogromną skalę, jest jednocześnie no, równolegle zaostrzenie zdecydowane sytuacji przede wszystkim na zachodnim brzegu. Tam dzieją się rzeczywiście rzeczy no, przerażające, można powiedzieć. I to są zarówno bombardowania z powietrza przez samoloty izraelskie, no, poszczególnych osób, na które się poluje, przynajmniej oficjalnie są to bojownicy ruchu oporu, który na zachodnim brzegu oczywiście istnieje, ale jest stosunkowo słaby, źle uzbrojony i w zasadzie od dawna zdominowany przez siły bezpieczeństwa Izraela. No ale z drugiej strony jest to rzeczywiście koszmar dla ludności cywilnej, dla ludności tego obszaru. No, są burzone domy, są uszkadzane sieci wodociągowe, kanalizacyjne, elektryczność. No, po prostu jest to koszmar. Rozjeżdżane całe ulice zarówno w poszczególnych miastach, jak i osiedlach. No i właściwie można powiedzieć, zadać sobie pytanie, ku czemu to zmierza. I praktycznie rzecz biorąc to, o czym mówiliśmy niejednokrotnie wcześniej, że Izrael i również izraelska armia nie ma konkretnego celu. To czasami działanie przypomina miotanie się i szukanie po prostu sobie za wszelką cenę zatrudnienia, zmierzające w gruncie rzeczy do stworzenia w wielu miejscach sytuacji, gdzie normalne życie po prostu jest niemożliwe.
Ma pan rację, panie ambasadorze, rzeczywiście na zachodnim brzegu rozpoczęła się w ubiegłym tygodniu, jak media opisują, najkrwawsza właściwie operacja od momentu rozpoczęcia tej wojny w październiku ubiegłego roku. Ostatnio 16 osób, które zostało zabitych. Natomiast no, my już rozmawialiśmy właściwie o tym w takim tonie, że no, ta eskalacja służy tylko i wyłącznie Benjaminowi Netanyahu, temu, żeby utrzymał się władzy. To podsycanie chaosu jest właściwie korzystne tylko i wyłącznie dla niego. No ale ostatnio mieliśmy dyskusję w Katarze, negocjacje na temat możliwości zawieszenia broni. No i co? Nic z tego właściwie nie wynikło. Obydwie strony zapowiedziały, że no, nie ma na razie takiej możliwości, żeby tę wojnę zakończyć.
Gonienie za uciekającym punktem. W gruncie rzeczy tak naprawdę ani rząd Izraela, ani Hamas nie są zainteresowane tym, żeby przejść do etapu politycznych działań, dla których punktem odniesienia musiałoby być zawieszenie broni i rozwiązanie sprawy izraelskich zakładników przetrzymywanych jeszcze przez Hamas, czy żywych, czy ciał. Tutaj nad całym tym konfliktem z jednej strony ciąży jego nierozwiązywalność, jest żądza odwetu i zajadłość ze wszystkich stron. No i przede wszystkim również brak skutków i działań społeczności międzynarodowej. No bo co z tego, że Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości potwierdza, że obecność izraelska na zachodnim brzegu i w Gazie jest nielegalna, bo jest to teren znajdujący się pod okupacją. Co z tego, że podejmowane są działania, żeby zakwalifikować czy sprawdzić, czy działalność izraelska, operacja izraelska w Gazie, no nie jest w rzeczywistości po prostu zbrodnią przeciwko ludzkości. Już nie mówiąc o zbrodniach wojennych, które tam są niewątpliwie popełniane. Co z tego, że ogromna część społeczności na Zachodzie, przede wszystkim młodzież i studenci, no, czują solidarność z Gazą i czują niesprawiedliwość, jaka się tam dokonuje. Jeżeli z kolei ze strony rządów nie ma intencji, żeby wywrzeć większy wpływ na Izrael i zarówno tutaj w Stanach Zjednoczonych, również Kamala Harris deklaruje, że żadne w przypadku jej zwycięstwa w wyborach dostawy broni do Izraela nie zostaną powstrzymane.
jak i w Unii Europejskiej nie można się nawet zgodzić co do tego, żeby rzeczywiście skrajnych ministrów w rządzie izraelskim, Smotricza i Ben-Gwira, którzy opowiadają rzeczy, które można porównać tylko z poglądami nazistów, o których dobrze, dobrze wiemy. Jest blokada ze strony kilku krajów Unii Europejskiej, żeby oni zostali objęci sankcjami. My tutaj mówimy o bieżących działaniach, mówimy o losie Palestyńczyków, ale powinniśmy też chyba również powiedzieć o konsekwencjach tej wojny dla samego Izraela, bo Izrael będzie się coraz bardziej staczał w kierunku autorytaryzmu, będzie się staczał w kierunku państwa, w którym nie kalkulacja polityczna decyduje o tym, w jakim kierunku państwo idzie, no ale nakazy boskie, no bo w kierunku polityki decydują partie religijne, których przywódcy otrzymują dyspozycje albo bezpośrednio od Pana Boga, albo ze świętych ksiąg. Także tutaj no, mamy do czynienia z bardzo ogromnym zapętleniem, z którego w Europie do końca nie zdajemy sobie rzeczywiście sprawy, bo powinien ten konflikt w jakimś stopniu po prostu być w którymś momencie przejść w stadium politycznego rozwiązywania, bo nie może to stadium się rozpocząć od 1948 roku. No i pewnie byłoby bardzo niedobrze, gdyby przez kolejne dziesięciolecia ten konflikt na południowym obrzeżu Europy funkcjonował, rzutując na bezpieczeństwo europejskie, na interesy gospodarcze, na kwestie związane z migracją, z zagrożeniami terrorystycznymi, z realizacją normalnego biznesu i to w warunkach, kiedy po drugiej stronie na wschodzie mamy zagrożenie, które jest również w tym przypadku z całą pewnością na dziesięciolecia ze strony agresywnej polityki. Trzeba o tym mówić po prostu, bo w którymś momencie powinno to dojść również i w Warszawie, i w Brukseli, i w Waszyngtonie do świadomości rządzących, że po prostu trzeba podjąć konkretne kroki, żeby po prostu w gruncie rzeczy stosunkowo małym konfliktem w porównaniu z tym, co mamy również w skali globalnej, z czym mamy do czynienia, po prostu doprowadzić do jego rozwiązania. I zamiast ten konflikt będzie dolewał z kolei kolejnego paliwa do pożaru, który się toczy, prawda, i być może w którymś momencie ogarnie całą ziemię, no, zrobić coś konkretnego, żeby przejść do stadium politycznego, do rozwiązywania tego konfliktu.
Panie ambasadorze, na zachodnim brzegu no, dochodzi do niesamowitego okrucieństwa rzeczywiście, bo ostatnio atakowane są również między innymi konwoje z pomocą humanitarną. Światowy Program Żywnościowy poinformował, że zawiesza swoją akcję w strefie Gazy właśnie po takim ataku izraelskich sił na wyraźnie oznakowany konwój zresztą. Z drugiej strony mamy przykłady dziennikarzy, którzy giną również w strefie Gazy. Kolejnym elementem jest to, że Stany Zjednoczone coraz częściej na Bliskim Wschodzie postrzegane są nie jako mediator, ale jako wspólnik Izraela w tym, co Izrael na zachodnim brzegu i w strefie Gazy robi. Ten autorytet Stanów Zjednoczonych nie istnieje już, panie ambasadorze, na Bliskim Wschodzie. Oni już nie są postrzegani jako jakakolwiek stabilizująca siła i to Izrael wciągnął Stany Zjednoczone w tego typu położenie?
Stany Zjednoczone doświadczeń jako mediator na Bliskim Wschodzie nie mają.
Mhm.
Problem polega na tym, żeby być dobrym mediatorem, trzeba reprezentować mniej więcej równy dystans w stosunku do wszystkich stron konfliktu, w którym się chce mediować. Stany Zjednoczone w takiej sytuacji nie są. Można powiedzieć, że zaangażowanie militarne Stanów Zjednoczonych na Bliskim Wschodzie po 11 września, no ono przede wszystkim służyło umocnieniu tej hegemonistycznej pozycji Stanów Zjednoczonych w świecie. I w jakimś stopniu oczywiście to zadziałało, zwłaszcza w pierwszym okresie. Natomiast obecnie doprowadziło raczej do osłabienia pozycji Stanów Zjednoczonych w skali globalnej, do wyrośnięcia tego chińskiego wielkiego konkurenta, a w przypadku Bliskiego Wschodu doprowadziło rzeczywiście do ogromnego naruszenia interesów amerykańskich, tak jak to rozumiemy politologicznie, bo być może trudno odmawiać politykom amerykańskim wiedzy o tym, jak mają wyglądać ich interesy w świecie. Tyle, że akurat w przypadku Bliskiego Wschodu, no jeżeli interesem jest doprowadzenie do chaosu w całym regionie, który kosztuje, również przekłada się na nie tylko te polityczne wpływy amerykańskie, nie tylko na gospodarkę, nie tylko na sprawy militarne, ale przede wszystkim otwiera drzwi konkurentom Stanów Zjednoczonych, przede wszystkim Chinom, ale również Rosji i umacnia również państwa rozgrywające z tego regionu, takie jak Turcja, kosztem Stanów Zjednoczonych. No, zwykła logika tutaj stosunków międzynarodowych niestety nie daje racjonalnych odpowiedzi, po prostu no, co powoduje rzeczywiście przywódcami Stanów Zjednoczonych, że nie potrafią wyciągnąć wniosków z tego, co dotychczas było i w inny sposób spojrzeć zarówno na region, jak i na świat, mimo że prezydent Biden, przyjeżdżając do Izraela po 11 października, po 7 października, po ataku Hamasu, no mówi o błędach amerykańskich popełnionych po 11 września i ostrzega izraelskich przyjaciół, żeby po prostu w te same błędy nie brnęli. Oczywiście i w jednym, i w drugim przypadku bezskutecznie.
Mhm.
Także tutaj mamy do czynienia rzeczywiście z obszarem chaosu na Bliskim Wschodzie, który jest konsekwencją również tego amerykańskiego, zachodniego, a także w jakimś stopniu polskiego, mówimy o Iraku i Afganistanie, zaangażowania i powstania rzeczywiście splotu problemów, co do których myślę, że nie ma nikogo w świecie, kto byłby w stanie w tej chwili powiedzieć, jak z tego bezpieczną ręką można byłoby wyjść.
A regionalni aktorzy w takim razie, panie ambasadorze, bo myśmy również w ostatnim czasie rozmawiali sobie o tej wyczekiwanej długo kontrofensywie właściwie Iranu. Mija już ponad miesiąc i nadal kilka dni temu właściwie najnowsze doniesienie na ten temat w rozmowie z włoskim ministrem spraw zagranicznych Antonio Tajanim, jego irański odpowiednik mówi, uderzenie w Izrael będzie precyzyjne, z tym, że tego uderzenia w dalszym ciągu nie było, więc jak się sprawy mają, bo to również warto sobie co jakiś czas odświeżać, aktualizować i zerkać na to, jak wygląda to otoczenie Izraela na Bliskim Wschodzie.
Obserwując sytuację na Bliskim Wschodzie, musimy sobie zdawać sprawę, że jakimś elementem charakterystycznym polityki w ogóle państw tego obszaru jest pewna retoryka, no, która nie zawsze ma się blisko do rzeczywistości i do rzeczywistych planów. W przypadku Iranu, no, można tutaj zdecydowanie powiedzieć, że Iran stara się przetrwać. Przetrwać jako państwo, przetrwać jako reżim, czyli Republika Islamska. I w przypadku większego konfliktu na Bliskim Wschodzie, który objąłby Iran, No, to prawdopodobne, że Republika Islamska by nie przetrwała, tym bardziej, że ma również mnóstwo wewnętrznych wrogów. Moim zdaniem tym, co Iranem powoduje, to z jednej strony jest ostrożność, manewrowanie, to mierzenie również odwetu czy zaangażowania wobec Izraela, korzystanie z pośredników, a nie bezpośrednie angażowanie się. Jest w dużym stopniu działaniem osłonowym dla programu broni atomowej w Iranie, który w pewnym momencie z całą pewnością zostanie ujawniony, być może w postaci już informacji, że Iran bombę atomową posiada. Oczywiście spowoduje to zmianę układu sił na Bliskim Wschodzie. W dłuższej perspektywie spowoduje takie same działania ze strony Arabii Saudyjskiej, Turcji, być może innych państw, ale w pewnym momencie, jeżeli by doszło do takiej sytuacji, to jednocześnie będzie pewna równowaga powstanie między Izraelem a jego otoczeniem, która być może w sytuacji, kiedy nie tylko Izrael posiada możliwość totalnego zniszczenia wszystkich państw w regionie, ale również będzie się musiał liczyć z potencjalnym odwetem o tej skali. Być może to będzie okazja, jeżeli wcześniej po prostu wszyscy nie otworzą oczy na realia tego konfliktu, może wtedy będzie okazja, żeby usiąść przy stole i jednoznacznie porozmawiać, jak to powinno wyglądać i jak powinny być warunki pokoju. I tutaj w przypadku Izraela, w przypadku jego bezpośredniego palestyńskiego otoczenia, to wiadomo, że nie będzie pokoju bez państwa palestyńskiego. Kto nie chce państwa palestyńskiego, nie chce jednocześnie pokoju i nie chce stabilizacji na Bliskim Wschodzie. Nawet jeżeli dojdzie do normalizacji izraelsko-saudyjskiej, co przecież, jak już mówiliśmy tutaj w pani programie, jest projektem leżącym w dalszym ciągu na stole, to te miny, które każdy proces pozytywny na Bliskim Wschodzie są w stanie podwalić, one wciąż pozostaną, jeżeli nie zostaną wcześniej rozbrojone.
Na koniec, panie ambasadorze, krótkie pytanie o konsekwencje jeszcze, bo jak czytam sobie na jednym z portali, również pojawiła się informacja dotycząca tego, że grupa High Level Military Group, czyli grupa oficerów NATO, starszych oficerów między innymi z Francji, z Hiszpanii, z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych, zakulisowo działa i pracuje nad tym, aby Międzynarodowy Trybunał Karny odstąpił od aktu oskarżenia wobec Benjamina Netanyahu. Jak pamiętamy, kilka tygodni temu pojawiła się informacja o wydaniu nakazu aresztowania dla Benjamina Netanyahu i Joawa Galanta, ministra obrony Izraela. Czy tutaj możliwe są tak naprawdę, panie ambasadorze, jakieś realne konsekwencje tak naprawdę? Czy to wszystko rozpłynie się w polityce Bliskiego Wschodu, bo tak naprawdę nie ma tutaj dobrych rozwiązań, a pociągnięcie do odpowiedzialności karnej no, byłoby zbyt ryzykowne może na arenie międzynarodowej. Jak pan uważa?
Jedno to jest zamiar pociągnięcia do odpowiedzialności karnej i jednocześnie potwierdzenia, że uczynki zasługują na taką odpowiedzialność. A druga sprawa to jest realna możliwość przeprowadzenia takiej procedury i jej konkretne skutki. Jeśli nie można doprowadzić do tego, żeby na większą skalę osadnicy izraelscy na zachodnim brzegu, polujący wręcz z bronią na Palestyńczyków, zostali ukarani, czy to przez przecież wciąż demokratyczne państwo izraelskie, czy poprzez presję międzynarodową, to co dopiero mówić o sytuacjach, które dotyczą przywódców, które dotyczą wysokiej rangi osobistości, posiadających już niezależnie od swoich politycznych wpływów, bardzo wpływowych przyjaciół, po prostu przyjaciół <clears throat> na całym świecie. I historia stosunków międzynarodowych zna bardzo niewiele przypadków, kiedy za swoje zbrodnie przywódcy poszczególnych krajów zostali ukarani w trybie międzynarodowym. To nie nastąpi. Chociaż przecież zdajemy sobie sprawę z tego, że w samym Izraelu też nie wszyscy są jednego zdania, że nie wszyscy są pod wpływem, prawda, tej żądzy odwetu, prawda, która bardzo często zamyka oczy na to, co się dzieje obok i na realny świat. I szczerze mówiąc, gdyby taka sytuacja istniała, zapętlenia pewnego całych elit i problemów wewnętrznych, jak w Izraelu, w innym kraju niedemokratycznym, gdzieś tam, prawda, czy na Bliskim Wschodzie, czy w Afryce, czy w Azji, to pewnie już dawno byłby wojskowy zamach stanu, zawieszenie w ogóle funkcjonowania instytucji praw w danym kraju, no i próba zrobienia jakiegoś rozwiązania, które by otwierało drogę do uporządkowania sytuacji w przyszłości.
Na razie od niedzieli rozpoczną się trzydniowe przerwy w godzinach od 16 do 15 od działań zbrojnych w związku z koniecznością podania szczepionki przeciwko polio dla 650 tysięcy palestyńskich dzieci, więc chwila wytchnienia być może.
Z jednej strony jest to dobrze, a z drugiej, pani Gabrielo, proszę sobie wyobrazić, co można w ciągu tych kilku godzin zrobić, jeżeli nie działa tam komunikacja, jeżeli nie ma bardzo często nawet osiołka, żeby gdzieś ta matka z dzieckiem podjechała, kiedy w wielu miejscach nie ma wody, nie ma podstawowych usług i wszystko jest w zamieszaniu, bo wielu Palestyńczyków przecież było przemieszczanych już co najmniej sześcio-siedmiokrotnie. Dochodzi do tego, że ludzie po prostu już deklarują, kolejny raz się nie przeniosę, wolę umrzeć w tym miejscu, w którym jestem, bo i tak jestem skazany na śmierć w którymś momencie. Także dla mnie oczywiście jest ważne, że no tutaj szczepionka przeciwko chorobie Heinego Medina będzie mogła po prostu dotrzeć i nie nastąpi po prostu jakiś kolejny horror, jeżeli chodzi o te palestyńskie dzieci. Ale w praktyce w takim systemie, kiedy nie chodzi o zawieszenie broni, a chodzi jedynie o punktowe wskazanie miejsc, w których w danym momencie nie będą prowadzone działania zbrojne i nigdy nie wiadomo, kiedy się zaczną z powrotem, jak długo będą trwały, no to prawdopodobnie też ta akcja nie będzie przebiegała bezkolizyjnie i na pewno nie jest to wystarczające, żeby taką pomoc humanitarną po prostu okazać.
O dramacie strefy Gazy rozmawialiśmy dzisiaj z panem ambasadorem Krzysztofem Płomińskim. Serdecznie panu dziękuję, panie ambasadorze, za wizytę. Dziękuję państwu również za to, że byliście z nami. Zachęcam do tego, by na kanale zostać.
Ja również bardzo dziękuję i też zachęcam pani Gabrielo, bo robi pani dobrą robotę i miejmy nadzieję również, że to, co pani przekazuje, no dochodzi po prostu do szerokiego społeczeństwa, pomaga otwierać oczy również Polakom na nie tylko bliskowschodnie przecież problemy, ale na to, z czym żyjemy, z czym mamy do czynienia w naszym bezpośrednim otoczeniu międzynarodowym, no i tym globalnym, które bardzo często puka do nie tylko naszych ekranów telewizyjnych i komputerów, ale również do naszych drzwi.
Bardzo dziękuję, panie ambasadorze, to również pana zasługa w tym, że otwieramy te oczy na bardzo wiele palących spraw. Dziękuję panu, dziękuję państwu. Raz jeszcze do zobaczenia, kłaniam się nisko.
Do widzenia. Dziękuję.